Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku to największe muzeum na wolnym powietrzu w Polsce i jeden z piękniejszych skansenów w Europie. Na terenie parku etnograficznego odtworzono typowe układy zabudowy wsi i zagospodarowania zagród. W sektorach odpowiadających przedwojennym grupom etnograficznym Bojków, Łemków, Dolinian i Pogórzan oraz w sektorze dworskim i miejskim zgromadzono ponad 150 obiektów budownictwa drewnianego od XVII do XX wieku. To prawdziwie magiczne miejsce, skłaniające do refleksji o czasie i przemijaniu, odwiedza rocznie ponad 150 tysięcy turystów zafascynowanych niezwykle barwną i zróżnicowaną historią karpackiego pogranicza.